Szymon Marciniak wyrzucił aktora z boiska, AC Milan odpada, a Jakub Moder zagrał od pierwszej minuty. 6 goli w meczu Benfiki, AS Monaco żegna się z Champions League. Club Brugge sensacyjnie ponownie wygrało z Atalantą i awansowało do 1/8. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. A Celtic był bardzo blisko dogrywki, Bayern Monachium awansował rzutem na taśmę. Hiszpańska federacja zawiesiła arbitra, który ponoć we własnym domu ma podobiznę Leo Messiego, a ostatnio z boiska wyrzucił Jude Bellinghama. To są osoby, które wczoraj do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Dzisiaj wieczorem rewanżowy hit, czyli starcie Realu Madryt z Manchesterem City. Dajcie znać na dole w komentarzu, jakim wynikiem waszym zdaniem zakończy się ten mecz. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Znamy już pierwsze ekipy, które wywalczyły awans do 1/8 Champions League, rywalizując w 1/16. Zaczynamy od pierwszego meczu, który odbył się wczoraj o godzinie 18:45. AC Milan podejmował na San Siro Feyenoord Rotterdam. Sytuacja gospodarzy była trudna, ale nie beznadziejna. W pierwszym meczu w Holandii przegrali 0-1, więc na własnym stadionie potrzebowali wygranej co najmniej jedną bramką, by doprowadzić do dogrywki, albo dwiema, by bezpośrednio awansować. Ostatecznie nie udało się ani to pierwsze, ani to drugie. AC Milan zaremisował po 1, co oznacza porażkę w dwumeczu 1-2. Od pierwszej minuty na boisku zameldowały się największe gwiazdy Milanu, takie jak João Felix, Rafael Leao, Theo Hernandez czy Pulisic. W wyjściowym składzie Feyenoordu pojawił się natomiast Jakub Moder, który miał sporo pracy w środku pola. Natomiast arbitrem tego meczu był nasz rodak Szymon Marciniak, który znów udowodnił swoją wysoką klasę. Mecz rozpoczął się od bardzo mocnego uderzenia. Już w minucie pierwszej Jimenez otworzył wynik spotkania, choć nie celebrował tej bramki, bo jeszcze do niedawna był piłkarzem Feyenoordu. Pierwsze 45 minut nie przyniosło już ani jednego gola, ale za to Szymon Marciniak ukarał Jakuba Modera żółtym kartonikiem za przewinienie na Rafaelu Leao. Szymon Marciniak w tym meczu pokazał, że nie toleruje symulacji. Theo Hernandez, mając już żółtą kartkę na koncie, próbował wymusić rzut karny, ale sędzia nie dał się nabrać i wywalił go z boiska. To była bardzo dobra decyzja, pokazał, że nie akceptuje tak chamskiego zachowania. W minucie 73 Feyenoord wyrównał, a tym samym przypieczętował swój awans. Aż 6 goli padło w rewanżowym starciu Benfiki z AS Monaco. Remis po 3 dał awans Portugalczykom, którzy w pierwszym meczu wygrali 1-0. Radosław Majecki, broniąc bramki Monaco, miał pełne ręce roboty i mimo 3 wpuszczonych goli rozegrał solidne zawody. Pod koniec pierwszej połowy Embolo miał idealną sytuację na bramkę, ale w tej sytuacji chybił. Gdyby trafił, to losy tego dwumeczu mogłyby się potoczyć w zupełności inaczej. Klub Brugge sprawiło kolejną niespodziankę. Tym razem pokonali Atalantę 3-1 na wyjeździe i wygrywają cały dwumecz 5-2.
Belgowie już po pierwszej połowie prowadzili 3-0, co było prawdziwym szokiem, a ich trzecia bramka padła w kuriozalnych okolicznościach. Atalanta w jednej akcji oddała chyba 4 uderzenia na bramkę rywali, ale piłka nie chciała wpaść. Goście wyprowadzili kontrę, jedno mocne uderzenie z dystansu i gol. Po takiej sytuacji naprawdę można się załamać, ale po przerwie Atalanta próbowała wrócić do gry. Już kilka sekund po wznowieniu rywalizacji Ademola Lookman zdobył bramkę na 1-3, a chwilę później miał rzut karny, który mógł odmienić losy tego meczu. Jednak Mignolet wyczuł jego intencje i obronił tą jedenastkę. Niezadowolenie z wyniku i frustracja gospodarzy rosła. Do tego stopnia, że w minucie 87 Rafael Toloi, czyli kapitan Atalanty, dostał czerwony kartonik za agresywne zachowanie. Rywal zablokował mu wyrzucenie piłki z autu. Następnie chciał w niego nią rzucić, ale się poślizgnął, ale potem podbiegł do niego i uderzył go w plecy. Sędzia nie miał innego wyboru i pokazał mu czerwony kartonik. Tym samym piłkarze Club Brugge po rozegraniu dwóch świetnych meczów awansowali do 1/8 Champions League. Bayern Monachium był o włos od dogrywki w meczu z Celticiem. Spotkanie na Allianz Arenie zakończyło się remisem po 1, a awans gospodarzom dała wygrana 2-1 w pierwszym wyjazdowym spotkaniu. Celtic udowodnił, że do Monachium nie przyjechał na wycieczkę. Po 20 minutach miał takie sytuacje, że mógł prowadzić nawet 3-0. W pierwszej połowie brakowało jednak skuteczności, ale w 63 Nicolas Kne pokonał Manuela Neuera po błędzie defensywy Bayernu. Co ciekawe, to zdobywca tej bramki był kiedyś zawodnikiem Bayernu Monachium. Występował w rezerwach w latach 2019-2021, ale do pierwszej drużyny nigdy się nie przebił. Celtic był o krok od dogrywki, ale w 93 minucie Bayern Monachium został uratowany przez Alphonso Daviesa. Po zamieszaniu w polu karnym Kanadyjczyk dopadł do piłki i wbił ją do siatki, zapewniając Monachijczykom awans do 1/8 Champions League. Hiszpański futbol kolejny raz stał się centrum kontrowersji, a tym razem chodzi o jednego z czołowych arbitrów La Ligi. Hiszpańska Federacja Piłkarska podjęła decyzję o zawieszeniu Munuera Montero. Zawieszenie jest na czas nieokreślony i jest ono zastosowane w związku z dochodzeniem dotyczącym potencjalnego konfliktu interesów. Montero, znany z prowadzenia kluczowych spotkań w hiszpańskiej lidze, jest także współzałożycielem firmy konsultingowej Talentus Sports. Okazuje się, że jego firma ma powiązania z La Ligą, UEFA, ale także takimi klubami jak Manchester City czy Paris Saint-Germain. To wzbudziło wątpliwości co do jego bezstronności. Z tego powodu, że regulamin jasno zakazuje jakichkolwiek relacji biznesowych, które mogłyby wpłynąć na decyzje arbitrów. Śledztwo może mieć dla Montero poważne konsekwencje. Jeżeli zarzuty się potwierdzą, grozi mu kara finansowa do 100 tysięcy euro, ale także pięcioletni zakaz sędziowania. Zastanawia mnie tylko fakt, że ta afera została odkryta dopiero w tym momencie. Co ciekawe, to od wybuchu tej afery Montero usunął swój profil na LinkedIn, ale także wszelkie informacje z mediów społecznościowych, które łączyły go z Talentus Sports.
Dodatkowego smaczku sprawie dodaje fakt, że decyzja o zawieszeniu Montero zapadła tuż po meczu Realu Madryt z Osasuną, w którym to właśnie Montero pokazał czerwony kartonik Jude'owi Bellinghamowi. To wtedy wywołało ogromne kontrowersje i falę oburzenia wśród kibiców królewskich, a sędzia po tym meczu padł ofiarą licznych gróźb oraz obraźliwych komentarzy w mediach społecznościowych. Hiszpańska federacja w odpowiedzi na to, co się wydarzyło, oczywiście wydała oficjalne oświadczenie, gdzie to stanęła w jego obronie. Ciekawostką są także doniesienia mediów, jakoby Montero miał w swoim ogrodzie mural przedstawiający Leo Messiego. Jeżeli to jest prawda, to taki szczegół może także podsycić dyskusję na temat jego potencjalnych sympatii piłkarskich i wpłynąć na sposób, w jaki odbierane będą jego dotychczasowe decyzje na boisku. Na ten moment przyszłość Montero jako arbitra stoi pod dużym znakiem zapytania, a ostateczne decyzje w jego sprawie zostaną podjęte, ale dopiero po zakończeniu śledztwa. Jedno jest pewne, La Liga nie powinna, a raczej po prostu już nie może pozwolić sobie na kolejne kontrowersje, z racji tego, że ich wizerunek i tak jest już naciągnięty do granic możliwości. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Oczywiście będą to kolejne 4 rewanżowe spotkania w ramach 1/16 Champions League. O godzinie 18:45 Borussia Dortmund zagra ze Sportingiem Lizbona. Piłkarze z Niemiec pierwszy mecz wygrali 3-0. O godzinie 21:00 Paris Saint-Germain zagra rewanżowy mecz z Brest. Gospodarze dzisiejszej rywalizacji swój pierwszy mecz także wygrali wynikiem 3-0. PSV Eindhoven będzie musiało gonić wynik przeciwko Juventusowi. Pierwszy mecz przegrali 1-2. Oczywiście odbędzie się także rewanżowy wielki hit, czyli Real Madryt na Estadio Santiago Bernabeu podejmie Manchester City. Na Etihad Stadium wygrali królewscy 3-2. O godzinie 20:30 odbędzie się także spotkanie w ramach Premier League. Aston Villa zagra z Liverpoolem. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!